Witam. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o kolejnych podbojach bandy z osiedla Tysiąclecia. Ale o tym dowiecie się już z filmu, na który serdecznie zapraszam. Po zapoznaniu się z nowymi ciekawymi miejscami na naszym wielkim osiedlu, nabraliśmy apetytu na kolejne odkrycia i doszliśmy do wspólnego wniosku, że musimy jakoś urozmaicić sobie drogę do szkoły, która po pięciu latach mogła się już wszystkim znudzić. Pięć dni w tygodniu ta sama trasa. Ulicą Marchlewskiego dwieście metrów do cmentarnej. Tam skręt w prawo i kolejne czterysta metrów do skrzyżowania z ulicą dziesiątego lutego, gdzie trzeba było skręcić w lewo, aby po dwustu metrach dotrzeć na miejsce.
Pomysł z nową ścieżką do budy wyglądał klawo i oczywiście znalazł miejsce na realizację w najbliższą sobotę. Bazą wypadową tym razem miała być karuzela, na której czterech miejscach zawsze mieściliśmy się wszyscy, bez względu na ilość, w jakiej się spotykaliśmy. Upragniona sobota przywitała nas słonecznym blaskiem i wysokim poziomem adrenaliny, który dzięki niespożytej energii pchnął nas od razu do działania. Pomimo tego, że każdy z nas miał mieć inny plan na pokonanie drogi do szkoły, to nie wiadomo czemu wszyscy ruszyliśmy w tę samą stronę. Nasza grupa skierowała się po przejściu przez nasz sadek na drugą stronę ulicy Marchlewskiego. Jakżeby inaczej, najdłuższej w mieście. Na naszym osiedlu wszystko było najwyższe, największe i najdłuższe. Będąc na drugiej stronie ulicy spojrzeliśmy na siebie bez słowa i zaczęliśmy iść z pewnymi obawami w kierunku gęsto zarośniętego krzakami i drzewami starego sadu. Pewnie nasze trzy etapy osiedla powstały na jego dawnym terenie. Powoli i ostrożnie weszliśmy w ciemną gęstwinę. Zrobiło się tajemniczo i poczuliśmy się dość niepewnie. Dookoła nas z drzew zwisały aż do ziemi dzikie bluszcze. Gałęzie drzew przeplatały się nad naszymi głowami jak ręce ociemniałych ludzi szukających w ciemnościach drogi do słońca. Wszyscy mieliśmy ciarki na plecach i co chwilę rozglądaliśmy się wokół siebie, nie chcąc zostać dotkniętym przez coś tajemniczego. Przygarbieni i ściśnięci do siebie przedzieraliśmy się ze strachem przez rozciągnięte między liśćmi pajęczyny, ledwo odnajdując wydeptaną ścieżkę, która miała prowadzić do ogrodzenia z samochodówką. Po wyczerpującym spacerze przez chaszcze, strzepując z siebie liście i wycierając twarze z pajęczyn, dotarliśmy do ogrodzenia szkoły. Przedostaliśmy się na drugą stronę, gdzie radośnie przywitało nas słońce. W drużynie natychmiast poprawiły się nastroje i dziarsko ruszyliśmy po betonowej drodze prowadzącej wzdłuż wysokiego budynku. Był to budynek akademika, który należał do technikum ekonomicznego. Doszliśmy do bardzo wysokiego ogrodzenia z siatki, za którą zobaczyliśmy nic innego, tylko asfaltowe boisko do tenisa ziemnego.
Poszliśmy dalej wzdłuż parterowego budynku i dotarliśmy do dużego placu, gdzie stał jeszcze jeden budynek, tym razem dwupiętrowy. Na ścianach tych budynków znaleźliśmy tablice informujące, że są to szkoły zawodowe. Parterowy budynek należał do samochodówki, a wysoki do ekonomika. Były tam jeszcze boiska do koszykówki, piłki nożnej, a zaraz za nimi kolejny duży sad owocowy. Korzystając z okazji, że była sobota i nikogo nie było na terenie szkoły, mogliśmy chwilę pozwiedzać nową okolicę. Ruszyliśmy wzdłuż ekonomika, w kierunku widocznej z daleka drogi, po której co jakiś czas przejeżdżał samochód. Gdy do niej doszliśmy, okazało się, że stoimy na ulicy Cmentarnej, która prowadzi dokładnie do naszej szkoły. Bardzo się ucieszyliśmy z nowego odkrycia i dużo dłuższego skrótu do naszej czwórki. Pamiętając o nowo odkrytych kortach oraz sadzie owocowym, umówiliśmy się, że następnym razem zorganizujemy mecz tenisowy, a potem rozpalimy ognisko w sadzie. Wszyscy zgodnie wyraziliśmy swoją aprobatę pomysłu. Od tamtej pory jako zasłużeni odkrywcy do naszej szkoły chodziliśmy już tylko na skróty. Nie zawsze krótsze.